Że opuszcza w takim wyniku. Iniesta, Busquets. Nie mogą wierzyć w to, co się dzieje, a dzieje się fatalnie. 3-0. Raphaël Varane po raz drugi jest bohaterem El Clasico. Strzelił bramkę w Madrycie, a teraz po golu w Barcelonie ląduje w ramionach José Mourinho. Real gromi Barcelonę, bo teraz to już tak trzeba nazwać. 3-0. Raphaël Varane. Wszyscy mu mówią, będziesz jednym z najlepszych stoperów świata. Ten czas przyszły. No za chwilę już absolutnie będzie nie do użycia, bo on już za moment, już teraz może na takie miano zasługiwać. Raphaël Varane wygrywa tutaj ten pojedynek z Gerardem Piqué, pakuje piłkę do siatki. 3-0. Srogi rewanż za tę manitę sprzed ponad